Cześć i witajcie z warsztatu Parkside. W dzisiejszym Tool Talk omówimy PARKSIDE Performance akumulatorowy młot udarowy dwadzieścia woltów. To wszechstronne i niezwykle mocne narzędzie do efektywnej obróbki betonu, kamienia oraz innych podobnych materiałów w różnych zastosowaniach. W zestawie znajduje się wszystko do wiercenia młotem oraz pielęgnacji urządzenia. Dodatkowy uchwyt dla lepszego chwytu i kontroli przy intensywniejszych pracach, ogranicznik głębokości dla precyzyjnego wiercenia na głębokość, trzy wiertła do kamienia o rozmiarze sześć, osiem i dziesięć milimetrów do większości standardowych zastosowań, tubka smaru, aby chronić urządzenie i zapewnić mu dłuższą żywotność oraz szmatka do czyszczenia urządzenia po użyciu. Przejdźmy teraz o urządzeniu. Młot kombi oferuje tryby, które są dopasowane do zadania. Dzięki przełącznikowi wybierzesz między wierceniem, wierceniem z udarem i dłutowaniem. Wiercenie bez udaru idealnie nadaje się do pracy z miękkimi materiałami, takimi jak wapno-piaskowiec lub beton komórkowy, a także do różnych kruchych materiałów, jak na przykład płytki ceramiczne czy cegły. Funkcję dłuta włączasz wtedy, gdy chodzi o usuwanie materiałów, na przykład zdejmowanie płytek lub inne prace wyburzeniowe. Przejdźmy do wiercenia bez udaru. Dzięki dokładnemu ogranicznikowi głębokości mam kontrolę nad głębokością. Na przykład w materiale miękkim jak wapienno-piaskowiec. Teraz przechodzimy do wiercenia udarowego, czyli z udarem. Elektropneumatyczny mechanizm udarowy sprawia, że wiertło bez wysiłku wnika w materiał. Nie musisz więc wkładać prawie żadnego wysiłku. Po prostu ustaw pod odpowiednim kątem, delikatnie naciśnij i młot kombi zrobi resztę. Podczas wiercenia w kruchych materiałach na początku rezygnuję z udaru, a gdy osiągnę pewną głębokość, dodaję go. W ten sposób unikam problemu z wyszarpywaniem na początku wiercenia. Przejdźmy teraz do funkcji dłuta. Za pomocą przełącznika mogę dowolnie ustawić dłuto, a następnie je zablokować. To daje mi elastyczność do pracy zarówno w poziomie, jak i w pionie. Niezależnie czy chcesz precyzyjnie wiercić, czy z pełnym zaangażowaniem kuć, dzięki trybom prędkości precyzyjnie ustawisz prędkość i siłę uderzenia do swoich potrzeb. Inteligentna bateria wyraźnie zwiększa wydajność. Możesz skonfigurować i monitorować swoje urządzenie za pomocą aplikacji Parkside. Masz możliwość przeglądania poziomu baterii i dostosowywania ustawień swojego urządzenia.
Aktywne połączenie jest wyświetlane przez diodę L E D w aplikacji Smart. Bez względu na to, czy wiercisz, wiercisz udarowo, czy dłutujesz, to urządzenie zapewnia Ci elastyczność i moc, której potrzebujesz do swoich projektów. Napisz w komentarzach, jakie zadania chcesz tym osiągnąć. Jestem ciekawy Twoich projektów. Zrób to sam.